To nagranie jest odpowiedzią na pytanie, jakie dostałam. Co Pani myśli o stylu życia keto? Dlaczego ktoś mnie o to pyta? Bo jako psycholog pomagam usunąć psychologiczne przeszkody na drodze do odchudzania, a przede wszystkim zajmuję się tematem zajadania emocji i stresu. Pomagam głównie kobietom odzyskać poczucie kontroli nad apetytem i spokój w temacie jedzenia, więc jeśli te tematy Cię interesują, zostań ze mną na dłużej. I co ja myślę o stylu życia keto? W ogóle ciekawe, że to nie było pytanie o dietę keto, tylko o styl życia. Ja mam jedno główne skojarzenie o ketogenicznej diecie. Dowiedziałam się, zanim ona była modna. Spotkałam kiedyś moją koleżankę, której syn choruje na padaczkę lekooporną. I ona opowiedziała o tym, że dieta ketogeniczna jest sposobem na leczenie takiej padaczki. Opowiedziała mi o tym, jak mało w Polsce jest specjalistów, lekarzy, którzy taką dietę układają. I to jest ważne, żeby trafić do specjalisty, ponieważ złe, niewłaściwe stosowanie takiej diety może narobić szkód. I to jest to, co ja zapamiętałam i tak myślę o diecie keto. Jest to sposób jedzenia, który może być lekarstwem, ale nieodpowiednio zastosowane może bardzo zaszkodzić. Dlatego z dużym dystansem do tego podchodzę. Mam duże obawy wobec osób, które stosują na stałe taki sposób jedzenia lub próbują stosować na stałe. A mówią o tym, że czują się świetnie, na przykład, ale ja nie wiem, co jest potem. Ja nie wiem, co się tam dzieje w organizmie, jakie będą konsekwencje tego. Obawiam się, że konsekwencje, na przykład po zaprzestaniu tego sposobu jedzenia, który jest bardzo trudny w naszej cywilizacji, w naszej kulturze, przy naszych reklamach, przy naszych półkach sklepowych, przy tym konsumpcjonizmie, zalewie jedzenia przetworzonego, słodkiego, węglowodanowego, to jest trudny sposób jedzenia. Czy można w taki sposób żyć cały czas w tym otoczeniu i czy to będzie dobre dla naszego zdrowia? Ja mam wiele takich pytań, dlatego podchodzę z dystansem. Równocześnie jak słucham sobie specjalistów od odchudzania, odżywiania ze Stanów Zjednoczonych, słyszę dieta ketogeniczna krótkoterminowo, potem raczej niskowęglowodanowa. Więc takie jest moje zdanie. Dla mnie jest to dosyć duża ingerencja w sposób jedzenia, odżywiania, odbiegająca od tego, jak po prostu jemy na co dzień, odbiegająca od tego, co jest dostępne. Ja nie jestem dietetykiem, nie jestem nawet psychodietetykiem, jestem psychologiem. Jako psycholog pracuję z osobami, które cierpią na zaburzenia odżywiania, które próbują schudnąć Często podejmując różne drastyczne kroki. Jestem nieraz przerażona, czytając wpisy w grupach wsparcia dla osób odchudzających się. Rozpoczyna się od jednej diety. Ktoś pisze: nie miałam nigdy kłopotów z jedzeniem, ale przytyłam po ciąży, postanowiłam schudnąć, zaczęłam jakąś tam dietę i teraz nie mogę sobie poradzić z moim apetytem i jedzeniem. Uważam, że temat jedzenia jest bardzo delikatny, ponieważ my nie jesteśmy tylko ciałem, jest, to jest też psychika i emocje, które wpływają na to, jak my jemy. A nasze ciało to nie jest tylko rura, że my tu wkładamy jedzenie, ono przechodzi przez rurę i wychodzi drugą stroną, tylko jest cały metabolizm, hormony, hormony stresu, hormony sytości, hormony głodu. Jak my tutaj zaczynamy za dużo kombinować, to tam tworzą się zaburzenia i nagle okazuje się, że wszystko jest roz-, rozregulowane na poziomie metabolizmu, na poziomie hormonów, na poziomie emocji. I jak próbujemy wrócić do tego, co było na początku, próbujemy wrócić do punktu wyjścia, to się to okazuje bardzo trudne. Więc ja jestem ostrożna wobec diety keto, ale tak samo wobec y, diety dąbrowskiej czy jakichś innych diet, które dosyć mocno ingerują w sposób jedzenia. Um, właśnie z tych powodów, o których Wam przed chwilką powiedziałam. Dzielę się swoimi spostrzeżeniami, swoimi doświadczeniami osobistymi, zawodowymi, po to, żeby zachęcić Was do pewnej refleksji, do podchodzenia krytycznego do tego rodzaju nowości, bo co innego modnego jest w Polsce, a co innego modnego jest na Zachodzie. Na Zachodzie słyszę, jesteś kobietą po czterdziestce, musisz jeść różne rzeczy. Odkąd zaczęłam jeść węglowodany, mam więcej energii i mniej zachcianek. Tu w Polsce jest taka, a nie inna moda, na Zachodzie jest inna moda. To są mody w naszym współczesnym świecie, ale oprócz tego, że są mody, to są jeszcze tradycje. Są tradycje jedzenia wschod- na wschodzie na przykład, w Chinach, w Indiach. To są tradycje, które mają tysiące lat. I pamiętajcie, że nie ma jednego sp- sposobu, który jest dobry dla wszystkich. Są tradycje, są mody, ale jesteśmy my, nasze zdrowie, nasze preferencje, nasze otoczenie. Więc podchodźmy do tego ostrożnie, refleksyjnie, żeby nie narobić sobie po prostu szkody. Dzięki. Ciekawa jestem, co o tym myślicie, jakie są Wasze przemyślenia, jakie są Wasze doświadczenia. Podzielcie się tym w komentarzach.